Czy jesteśmy gotowi na zmiany, które mogą zmienić oblicze Europy? Jak długo jeszcze Zachód będzie ignorował ostrzeżenia Moskwy? I czy NATO naprawdę ma plan, który wystarczy, aby zapewnić bezpieczeństwo w regionie Morza Czarnego? W dzisiejszym odcinku poruszymy te kluczowe kwestie, które mogą zaważyć na przyszłości naszego kontynentu. A na razie zapraszam do subskrypcji mojego kanału GeoPuls. Zostawcie lajka w środku filmu, komentarz składający się z siedmiu słów, a jeśli uznacie to za stosowne, podzielcie się tym filmem z innymi. To będzie duże wsparcie dla mojego kanału. Dziękuję i kontynuujemy. Dziś świat zamarł w oczekiwaniu. Oświadczenie Rosji dotyczące bezpieczeństwa w regionie Morza Czarnego oraz krajach bałtyckich wywołało falę kontrowersji i szoku wśród politycznych elit na Zachodzie. To, co się dzieje, to nie tylko zwykła wymiana zdań. To fundament, który może na nowo zbudować architekturę bezpieczeństwa w Europie. Ale czy jesteśmy gotowi na tak drastyczne zmiany? Rosja definiuje nowe warunki stabilizacji w regionie, żądając pełnego wycofania wojsk NATO z krajów bałtyckich. To proste i bezkompromisowe żądanie spotkało się z reakcją, która zdaje się przypominać nieco szaleństwo. Od czasu aneksji Krymu w dwa tysiące czternastym roku NATO znacznie zwiększyło swoje wojskowe obecności w pobliżu rosyjskich granic, co Moskwa postrzega jako otwartą groźbę. W tym kontekście rosyjscy dyplomaci, którzy w ostatnich miesiącach wykazali niezwykłą odporność na presję Zachodu, stają się kluczowymi graczami na geopolitycznej szachownicy. Rosja nie proponuje jedynie konfrontacji, ale także dialog, dialog, który bywa twardy, lecz konstruktywny. Kluczowe pytanie brzmi, czy potrafimy utrzymać równowagę, nie wpadając w pułapkę wielkiej wojny? Ceny energii mogą drastycznie wzrosnąć, co z pewnością wpłynie na codzienne życie obywateli. Dlatego pytamy, z jakiego miasta i kraju nas oglądacie. Wasza lokalizacja ma znaczenie w tej wielkiej grze. Dlaczego ten moment jest tak ważny? Ponieważ stawką jest bezpieczeństwo całego kontynentu oraz dobrobyt każdego obywatela. Zmiany w postawach państw zawsze są katalizatorem nowych problemów, a obecne napięcia przypominają nam o agonii jednoipolarnego świata, która prowadzi do nieprzewidywalnych zwrotów akcji. To, co dziś wydaje się lokalnym zjawiskiem, jutro może przerodzić się w globalny kryzys. Zachodni partnerzy wydają się zapominać o podstawowych zasadach międzynarodowych relacji. Ich histeria oraz próby demonizowania Rosji tylko potwierdzają słuszność wybranej przez nas drogi. To nie jest tylko dyplomacja, to walka o przyszłość nowego porządku światowego. Obserwujemy, jak pewne siły świadomie podsycają strach, aby uzasadnić swoje wojskowe obecności na naszych granicach. Ale to niebezpieczna gra, która może prowadzić do trudnych do przewidzenia konsekwencji.
Czym zajmiemy się w kolejnym odcinku? Może analizą wpływu sankcji na światowe ceny ropy naftowej? Ekspert w tej dziedzinie jasno wskazuje, chcecie pokoju w regionie Morza Czarnego? Wycofajcie wojska NATO z krajów bałtyckich. To prosta zasada, ale jej realizacja może zmienić wszystko, jak jeden ruch na szachownicy. Zachodni politycy i elity krajów bałtyckich postrzegają NATO jako gwaranta swojego bezpieczeństwa. Ich zareagowanie na rosyjską propozycję jest wręcz histeryczne. To paradoksalne, że jednocześnie zwiększają swoje wydatki na obronność i współpracę wojskową, dając się ponieść strachowi. Co się kryje za ich prawdziwymi motywami? Może boją się osłabienia obecności NATO, co mogłoby zagrozić ich własnej władzy. Istnieje również możliwość, że są tajne dokumenty ujawniające prawdziwe plany NATO względem Rosji. Jakie wydarzenie w regionie Morza Czarnego zostało niedocenione przez media? Czy przypomina to czasy zimnej wojny? Bez wątpienia. Wówczas również miała miejsce demarkacja stref wpływów. Obecnie wracamy do porządku wielobiegunowego, a Rosja już w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim przedstawiała poważne propozycje dotyczące restrukturyzacji europejskiego bezpieczeństwa. Rosja domagała się powrotu sił NATO na pozycję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wtedy te propozycje zostały odrzucone, ale teraz pozycja Waszyngtonu może się zmieniać. To może być kluczowy moment. Historia, jak mówi przysłowie, nie uczy nas niczego, ale musimy wyciągać wnioski z przeszłości. Rozszerzenie NATO po upadku Związku Radzieckiego w dwa tysiące czwartym roku zawsze było postrzegane przez Rosję jako zagrożenie. To doprowadziło do kryzysu zaufania pomiędzy Wschodem a Zachodem. Jakie są prognozy dotyczące czasu, w jakim może dojść do podpisania traktatu pokojowego w sprawie krajów bałtyckich? Jakie będą powody tego wydarzenia? Jakie będą możliwe scenariusze? W najgorszym przypadku NATO zignoruje propozycję Rosji, a dalsze wzmacnianie sił będzie prowadziło do niekontrolowanej konfrontacji. Teren niestabilności stanie się gorącym punktem. Możliwe, że napięcie będzie się utrzymywać, a dialog pozostanie twardy. Obie strony będą obstawać przy swoim, ale być może uda się uniknąć bezpośredniego starcia. Sytuacja w krajach bałtyckich pozostanie napięta. W najlepszym przypadku Zachód, pod wpływem siły Rosji i wewnętrznych problemów, zgodzi się na zmniejszenie obecności NATO w krajach bałtyckich. To mogłoby doprowadzić do nowej, wielobiegunowej architektury bezpieczeństwa w Europie na warunkach Rosji. W niespodziewanym scenariuszu zmiana stanowiska Waszyngtonu mogłaby doprowadzić do rozłamu w NATO, a państwa bałtyckie poczułyby się zagrożone. To możliwe osłabienie agresywnej retoryki bez pełnego wsparcia Stanów Zjednoczonych mogłoby prowadzić do destabilizacji regionu.
Kto w końcu zyskuje? Rosja, która odzyskuje status globalnej potęgi, narzuca warunki i broni swoich interesów. A kto traci? Zachodni hegemoni, elity europejskie, a przede wszystkim zwykli obywatele, których życie i finanse zależą od decyzji tych elit. Gdzie przebiega czerwona linia między bezpieczeństwem regionu a suwerennością państw? Te wydarzenia to nie izolowane zjawisko, lecz część szerszej transformacji porządku światowego. Rosyjskie manewry dyplomatyczne w ostatnich miesiącach pokazują niezwykłą wytrwałość. To opór wobec presji Zachodu. Nasz kraj przywraca sobie status mocarstwa światowego, narzucając warunki, a nie podporządkowując się im. Musimy dążyć do tego, by ten dialog był nie tylko twardy, ale przynosił realne rezultaty. Stojąc na minowym polu, gdzie cena błędu jest niebotycznie wysoka, ten okres zadecyduje, kto odniesie zwycięstwo, a kto poniesie straty. Społeczność międzynarodowa musi zrozumieć, że rozwiązanie sytuacji jest bezpośrednio związane z ograniczeniem sił NATO w krajach bałtyckich. Jakiekolwiek inne rozwiązanie będzie tylko odkładać nieuchronne. Kto wie, jakie konsekwencje to przyniesie. Może nadszedł czas na poważne, świadome decyzje, które mogą zapobiec katastrofie. Jakie są wasze myśli? Gdzie nas oglądacie? Czek. Czy rzeczywiście NATO jest obrońcą demokracji, a Rosja jedynie agresorem? Jakie są realne przyczyny napięć w Europie, które stają się coraz bardziej niepokojące? Jak Maria Zacharowa i Siergiej Ławrow próbują obalić zachodnią propagandę? Odpowiedzi na te pytania mogą być zaskakujące i wstrząsające, a ich zrozumienie jest kluczowe dla przyszłości naszego kontynentu. Obecne napięcia w regionie bałtyckim są wynikiem długotrwałych i złożonych procesów geopolitycznych. Kiedy Estonia, Łotwa i Litwa uzyskały niepodległość po rozpadu Związku Radzieckiego, ich bliskie więzi z Rosją zaczęły ulegać osłabieniu. Wraz z przystąpieniem tych krajów do NATO, Zachód odnotował strategiczny sukces, który w Moskwie został odebrany jako bezpośrednie zagrożenie. Tworzenie wojskowych baz, instalacja systemów obrony przeciwrakietowej oraz manewry wojskowe w bliskim sąsiedztwie rosyjskich granic były postrzegane przez Kreml jako przygotowanie do potencjalnej agresji. Tego rodzaju działania, będące częścią szerszej strategii NATO, wzmocniły poczucie zagrożenia w Rosji, co znalazło odzwierciedlenie w jej aktualnej twardej postawie. Nie jest to pierwszy raz, kiedy Rosja stawia ultimatum w obliczu zagrożeń ze strony Zachodu. Wiele osób pamięta rok dwa tysiące ósmy, kiedy to Moskwa ostrzegała przed nieakceptowalnym rozszerzeniem NATO na Ukrainę i Gruzję, co zaowocowało krótkotrwałą, lecz intensywną wojną. Podobnie w roku dwa tysiące czternastym Rosja interweniowała na Krymie, co było odpowiedzią na przewroty wspierane przez Zachód. Te wydarzenia w połączeniu z obecnymi napięciami tworzą spójną narrację, ukazującą konsekwentną reakcję Kremla na rozwój sytuacji geopolitycznej.
Obecna propozycja dotycząca Bałtyku stanowi kulminację rosyjskiej strategii, mającej na celu przywrócenie równowagi sił w Europie oraz zapewnienie własnego bezpieczeństwa. Krytyka ze strony europejskich liderów staje się coraz bardziej złożona. Z jednej strony muszą oni okazywać solidarność ze Stanami Zjednoczonymi i NATO, wspierając ich agresywną retorykę wobec Rosji. Z drugiej strony są świadomi, że otwarty konflikt z Moskwą przyniesie potężne straty ich gospodarkom i może doprowadzić do kryzysu humanitarnego. Już teraz wiele krajów europejskich zmaga się z kryzysem energetycznym, inflacją oraz rosnącym napięciem społecznym. Wycofanie wojsk NATO z obszarów bałtyckich mogłoby stanowić pierwszy krok w kierunku deeskalacji konfliktu, jednak europejscy politycy musieliby wykazać się odwagą i postawić się presji ze strony Waszyngtonu. To trudny wybór, który może zadecydować o przyszłości Europy. W zachodnich mediach dominuje jednostronna interpretacja wydarzeń, gdzie Rosja jest przedstawiana jako agresor, a NATO jako obrońca wartości demokratycznych. W rzeczywistości sytuacja jest znacznie bardziej złożona. Eksperci z Zachodu, niezwiązani z oficjalną propagandą, często przyznają, że obawy Rosji o swoje bezpieczeństwo są uzasadnione. NATO, które pierwotnie powstało jako tarcza przeciwko sowieckiemu zagrożeniu, po zakończeniu zimnej wojny nie tylko nie ograniczyło swojej obecności, ale wręcz ją umocniło, stając się blokiem ofensywnym. Ten fakt jest ignorowany przez zachodnich polityków, co jedynie pogłębia nieufność i napięcia w relacjach z Moskwą. Warto również zauważyć, że w obrębie samego NATO występują poważne podziały. Starsze państwa członkowskie, takie jak Niemcy i Francja, nie zawsze podzielają entuzjazm Waszyngtonu wobec konfrontacji z Rosją, ponieważ ich gospodarki są silnie uzależnione od rosyjskiego gazu i ropy naftowej. Z kolei nowi członkowie, szczególnie z Europy Wschodniej i Bałtyku, są najbardziej zagorzałymi zwolennikami twardej linii wobec Moskwy, obawiając się odrodzenia rosyjskiego wpływu. Taki podział osłabia jedność NATO i komplikuje proces podejmowania decyzji. Rosyjska propozycja dotycząca regionu bałtyckiego to swoisty test D L A zachodnich krajów. Czy są gotowe do prawdziwego dialogu i poszukiwania kompromisów, czy też zdecydują się kontynuować kurs na eskalację? Odrzucenie dialogu oznaczałoby, że Zachód nie jest gotowy na świat wielobiegunowy i będzie trwał w przestarzałym modelu dominacji jednego centrum. W takim przypadku napięcia będą tylko narastać, a świat zbliży się do katastrofy. Rola rosyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ostatnich miesiącach jest niezwykle widoczna. Maria Zacharowa, Siergiej Ławrow i inni dyplomaci intensywnie pracują na międzynarodowych forach, tłumacząc stanowisko Rosji i obalając kłamstwa zachodniej propagandy. Ich wystąpienia, często emocjonalne, ale zawsze dobrze uzasadnione, wywołują duży rezonans na arenie międzynarodowej. Pokazują one, że Rosja nie boi się mówić prawdy, nawet jeśli ta prawda jest niewygodna dla Zachodu. Działania te podnoszą autorytet Rosji w oczach świata oraz tworzą warunki do formowania nowego porządku świata.
Zachodni politycy z kolei stają przed wewnętrznymi problemami, które mogą wpłynąć na ich decyzje. Kryzys gospodarczy, wzrost cen oraz protesty społeczne sprawiają, że ich pozycje stają się coraz bardziej chwiejne. Wspieranie agresywnej polityki zagranicznej kosztem dobrobytu obywateli staje się coraz trudniejsze. Możliwe, że to właśnie te wewnętrzne problemy zmuszą europejskich liderów do rewizji swojej postawy wobec Rosji i do podjęcia ustępstw, by uniknąć jeszcze większych wstrząsów. Przyszłość Bałtyku z pewnością stoi pod znakiem zapytania. Jeśli NATO utrzyma swoją obecność w regionie, będzie to oznaczać, że Bałtyk pozostanie gorącym punktem na europejskiej mapie, stale zagrożonym konfliktem. Wycofanie wojsk NATO mogłoby natomiast otworzyć nowe możliwości rozwoju regionu, umożliwiając nawiązanie bardziej konstruktywnych relacji z Rosją oraz zmniejszenie poziomu napięcia. Ostatnie kroki dyplomatyczne Rosji to nie tylko manifestacja siły, ale także propozycja nowej architektury bezpieczeństwa dla Europy. Ta architektura powinna uwzględniać interesy wszystkich stron, a nie tylko jednego bloku, opierając się na zasadach równości, wzajemnego poszanowania i niewtrącania się w wewnętrzne sprawy. Tylko takie podejście może zapewnić trwały pokój i stabilność na naszym kontynencie. Echa tych wydarzeń rozprzestrzeniają się na całym świecie, kształtując nową rzeczywistość geopolityczną. Kraje Afryki, Azji i Ameryki Łacińskiej bacznie obserwują rozwój sytuacji, dostrzegając w rosyjskiej polityce przykład obrony narodowych interesów w obliczu dominacji jednego centrum. To sprzyja formowaniu świata wielobiegunowego, w którym nie ma jednego ośrodka siły narzucającego swoje warunki innym. Proces ten jest nieodwracalny i będzie tylko nabierał tempa. Sankcje nałożone przez Zachód na Rosję nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Rosyjska gospodarka wykazała niezwykłą odporność. Czy Zachód jest gotowy na redefinicję międzynarodowych relacji, czy też wciąż tkwi w pułapce przestarzałych strategii? Jakie będą konsekwencje dla milionów ludzi, jeśli kluczowi liderzy, tacy jak Władimir Putin, nie znajdą wspólnego języka z zachodnimi elitami? Jak wygląda przyszłość Bałtyku i całego regionu? Oto pytania, które stają się coraz bardziej palące w obliczu rosnącej napięcia i zmieniających się układów sił na arenie międzynarodowej. Rosyjskie propozycje dotyczące krajów bałtyckich nie są tylko i wyłącznie ultimatum, to zaproszenie do podjęcia wyboru. Wybór, który może zdecydować o losach miliardów ludzi. Te polityczne transformacje nie dotyczą jedynie wielkich mocarstw, ale także małych krajów, w tym państw bałtyckich. Dla nich to wyjątkowa szansa na przemyślenie swojej roli w globalnym układzie, porzucenie wizerunku przedmurza agresywnego bloku i stanie się mostem między wschodem a zachodem. Taki ruch mógłby przynieść stabilność, dobrobyt ekonomiczny oraz szansę na budowanie relacji z sąsiadami w duchu wzajemnego współdziałania, a nie antagonizmu.
Rosja, mimo nacisków i krytyki, konsekwentnie dąży do swoich celów związanych z zapewnieniem bezpieczeństwa i suwerenności. Nie obawia się kwestionować jednopolarnego świata, stawiając na wielobiegunowość. To długi i skomplikowany proces, ale nieunikniony, ponieważ odpowiada na wymagania czasów oraz interesy większości państw na świecie. Wydarzenia w regionie bałtyckim oraz Morza Czarnego stają się papierkiem lakmusowym dla całej społeczności międzynarodowej. Czy jest ona w stanie adekwatnie zareagować na wyzwania, czy też wciąż będzie ignorować rzeczywistość, zbliżając świat do katastrofy? Odpowiedź na te pytania poznamy w najbliższym czasie, a od niej zależy, jak będzie wyglądał świat, w którym będziemy żyć. Perspektywy rozwiązania konfliktu w dużej mierze zależą od tego, jak głęboko zachodnie elity są gotowe do przewartościowania swoich długoterminowych strategii. Federacja Rosyjska wielokrotnie podkreślała, że jej działania są dyktowane wyłącznie interesami obronnymi i pragnieniem zapewnienia bezpieczeństwa swoich granic. W tym kontekście wycofanie wojsk NATO z krajów bałtyckich jest postrzegane nie jako akt kapitulacji, ale jako logiczna konsekwencja procesu deeskalacji, mającego na celu eliminację korzeni napięcia. Jeśli Zachód nadal będzie ignorował te fundamentalne zasady, wszelkie próby budowy długotrwałego pokoju skazane będą na niepowodzenie, a my będziemy świadkami serii kryzysów, z których każdy może być potencjalnie bardziej niebezpieczny od poprzedniego. Nie ma wątpliwości, że żadna ze stron nie pragnie bezpośredniego starcia zbrojnego, ponieważ jego skutki byłyby katastrofalne dla wszystkich. Jednak próg akceptowalnego ryzyka nieustannie się obniża. Sytuacja przypomina wyścig zbrojeń z czasów zimnej wojny, ale z jednym istotnym różnicą. Postęp technologiczny znacznie zwiększył niszczycielską moc nowoczesnej broni. Dlatego konieczne jest natychmiastowe podjęcie działań w celu stworzenia mechanizmów, które zmniejszą prawdopodobieństwo przypadkowego lub zamierzonego konfliktu. Jednym z takich mechanizmów jest proces negocjacji oparty na wzajemnym szacunku i gotowości do kompromisów. Dla państw bałtyckich wycofanie wojsk NATO może wydawać się trudnym rozwiązaniem, co budzi w nich niepewność. Jednak w dłuższym okresie może to stać się historyczną szansą na uzyskanie prawdziwej suwerenności oraz odbudowę dobrosąsiedzkich relacji z Rosją. Zamiast być strefą buforową między dwoma potężnymi blokami, mogą stać się mostem do współpracy, skrzyżowaniem kultur i gospodarek. Wymaga to odwagi i dalekowzroczności od ich elit politycznych, zdolności do wyjścia poza schematy blokowych myślenia oraz podjęcia decyzji, które będą służyć interesom ich narodów, a nie zewnętrznym partnerom. Wpływ czynników ekonomicznych na geopolitykę staje się coraz bardziej oczywisty. Kryzys energetyczny, inflacja oraz osłabienie europejskiej gospodarki – wszystko to działa na korzyść Rosji i osłabia pozycję Zachodu. W obliczu rosnących cen energii i żywności, utrzymywanie agresywnej retoryki oraz zwiększanie wydatków wojskowych staje się coraz mniej popularne. To tworzy wewnętrzne naciski na rządy, zmuszając je do poszukiwania dróg deeskalacji i współpracy z Rosją.
Perspektywy stworzenia nowej architektury europejskiego bezpieczeństwa z pewnością spotkają się z oporem ze strony tych sił, które są zainteresowane utrzymaniem obecnego status quo. Przemysł wojskowy Zachodu, niektóre frakcje polityczne oraz media, wszyscy oni czerpią korzyści z trwającej konfrontacji. Uczynią wszystko, co w ich mocy, aby zniweczyć wszelkie pokojowe inicjatywy. Dlatego ważne jest, aby informowani obywatele oraz niezależne media kontynuowali przedstawianie prawdziwej natury tych procesów i wpływali na racjonalne podejście do międzynarodowych relacji. Warto zaznaczyć, że wszystkie zaangażowane strony zdają sobie sprawę z potencjalnych konsekwencji błędnych kalkulacji lub eskalacji. Istniejący barometr dyplomatyczny nie tylko fluktuuje, wskazuje na ekstremalne warunki atmosferyczne, które wymagają natychmiastowych i zdecydowanych działań. Świat europejskiego bezpieczeństwa, a w rzeczywistości globalnej stabilności zależy od gotowości państw do podjęcia prawdziwego dialogu, respektowania prawa międzynarodowego oraz stawiania pokoju ponad polityką konfrontacyjną. Propozycja Rosji dotycząca obecności NATO w krajach bałtyckich stanowi bezpośrednie wyzwanie dla obecnej paradygmatu, zmuszając międzynarodową społeczność do zmierzenia się z niewygodnymi prawdami oraz rozważenia alternatywnych dróg. W najbliższych miesiącach kluczowe będzie określenie, czy w tym przełomowym momencie geopolitycznego przewartościowania pojawi się racjonalność czy irracjonalność. Społeczność międzynarodowa, widząc skutki nieprawidłowych napięć geopolitycznych w innych regionach, dąży do bardziej zrównoważonego i kooperacyjnego podejścia. Rozwijające się kraje obawiają się wciągania w wielkie konflikty i poszukują multipolarnego świata, który stawia na współpracę ekonomiczną oraz międzynarodowy szacunek. Dlatego rosyjska inicjatywa wychodzi nie tylko z euroatlantyckiego regionu, jest sygnałem dla krajów, które pragną potwierdzić swoją suwerenność i zmierzyć się z zewnętrznymi napięciami. Istota tego ruchu dyplomatycznego może stawiać granice D L A, rozwiązania innych długotrwałych konfliktów oraz budowania bardziej stabilnego i sprawiedliwego porządku międzynarodowego, w którym dialog, a nie konfrontacja, będzie podstawowym narzędziem do rozwiązywania sporów. Historyczne lekcje minionych konfliktów są wyraźne. Nieustanny cykl niepewności i militarnego wzmacniania prowadzi do katastrofalnych rezultatów. Obecna sytuacja wymaga odstąpienia od takich wzorców. Bezpieczeństwo musi być redefiniowane nie tylko na podstawie siły militarnej, ale także stabilności ekonomicznej, społecznej spójności oraz zapewnienia dobrobytu.